Widzowie, dziś poruszymy sprawę, która nie tylko wstrząsnęła całym krajem, ale również podzieliła Polaków na dwa obozy. To historia tragedii, bólu i słów, które nigdy nie powinny paść. Podczas prób przed Air Show w Radomiu rozegrał się dramat, jakiego nikt się nie spodziewał. Polski pilot, major Maciej „Slab” Krakowian, człowiek, który całe życie poświęcił ojczyźnie, zginął w katastrofie myśliwca F szesnaście. Ale zamiast ciszy i narodowej żałoby pojawił się skandal. Posłanka Anna Maria Żukowska napisała kilka słów, które, jak twierdzą internauci, splamiły pamięć bohatera. Jeden niefortunny zwrot, żal faceta, rozpętał burzę większą niż sama katastrofa. Czy naprawdę można w taki sposób mówić o człowieku, który oddał życie za Polskę? Czy w polityce naprawdę nie ma już miejsca na szacunek i powagę? Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy. Czwartek, lotnisko w Radomiu. F szesnaście z trzydziestego pierwszego Bazy Lotnictwa Taktycznego unosi się w powietrze. Major Krakowian wykonuje manewry przygotowawcze do pokazów Air Show. To miał być pokaz jego kunsztu i umiejętności. Nagle dramat. Samolot traci stabilność, pilot próbuje ratować maszynę, walczy do ostatnich sekund. Eksperci mówią wprost, miał kilka chwil, aby się katapultować, ale tego nie zrobił. Dlaczego? Wszyscy są zgodni. Chciał uratować życie ludzi na ziemi. Chciał uniknąć tragedii jeszcze większej. Postawił cudze życie ponad własne. Zabrakło mu zaledwie kilkunastu metrów wysokości, aby wyprowadzić maszynę. Ten człowiek to nie był zwykły facet. To był żołnierz, bohater, ktoś, kto przeszedł szkolenia w Stanach Zjednoczonych, kto reprezentował Polskę na międzynarodowych misjach. To był ojciec, syn, przyjaciel. I właśnie dlatego jego śmierć poruszyła serca milionów Polaków. Rozwinięcie, część drugi, głos polityków. W chwilach tragedii głos zabrały najważniejsze osoby w państwie. Minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz pojawił się na miejscu katastrofy. Powiedział jasno, to wielka strata dla sił powietrznych i całego Wojska Polskiego.
Prezydent Karol Nawrocki napisał: wieczny odpoczynek racz mu dać. Słowa pełne powagi, ciszy, skupienia. Wszyscy spodziewali się, że w takich momentach politycy, niezależnie od poglądów, będą mówili jednym głosem. Głosem szacunku i wdzięczności wobec bohatera. Ale wtedy padły słowa, które oburzyły tysiące. Rozwinięcie, część trzeci. Żal faceta. Słowa, które wywołały burzę. Anna Maria Żukowska, posłanka Lewicy, napisała w mediach społecznościowych: Maszyna to maszyna, ale wykształcenie pilota F szesnaście to minimum dziesięć lat. Pilot raczej nie podjął próby katapultowania. Według ekspertów starał się zrobić wszystko, by ocalić maszynę i obiekty na ziemi. Żal faceta. Spoczywaj w pokoju. Kondolencje dla rodziny. I właśnie te dwa słowa. Żal faceta. Doprowadziły do eksplozji gniewu w internecie. Ludzie pytali, jak można bohatera, oficera Wojska Polskiego, ojca rodziny, nazwać tak po prostu facetem? Czy to nie odbiera powagi, nie deprecjonuje jego poświęcenia? Internauci pisali, to był żołnierz, a nie facet. To był bohater, który oddał życie za ojczyznę. Szanuj polski mundur. Żukowska, nie masz prawa tak mówić. To jest skandal. Poseł Marcin Józefaciuk podkreślił, że słowo facet kiedyś miało wręcz pogardliwy charakter. I zapytał, czy naprawdę tak powinniśmy żegnać polskiego pilota? Rozwinięcie, część parfait, polityczna burza zamiast ciszy. To, co miało być chwilą narodowej zadumy, zamieniło się w polityczną awanturę. Ludzie zamiast jednoczyć się w żałobie, zaczęli kłócić się o słowa. Zamiast mówić o bohaterstwie Krakowiana, media rozpisywały się o jednym wpisie w internecie. Czy naprawdę w Polsce już nie potrafimy być razem nawet w obliczu śmierci? Czy politycy muszą w każdym momencie dzielić naród, zamiast go łączyć? Tragedia, która miała nas zjednoczyć, stała się powodem jeszcze większego podziału. Śmierć majora Macieja Krakowiana to ogromna strata dla Polski. Straciliśmy człowieka, który do końca wierzył, że może ocalić innych. To bohater, o którym będziemy pamiętać przez lata. Ale historia jego śmierci pokazuje coś jeszcze, że słowa mają moc. Mogą podnieść na duchu, mogą wyrazić szacunek, ale mogą też zranić i wywołać gniew.
Czy Polska powinna pozwolić, aby pamięć bohaterów była deptana przez niefortunne komentarze? Czy my, jako społeczeństwo, nie powinniśmy domagać się większego szacunku od naszych polityków? Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy słowa Anny Marii Żukowskiej były tylko niefortunne, czy rzeczywiście obraźliwe wobec bohatera? Czy politycy powinni ważyć każde słowo, zwłaszcza wtedy, gdy naród przeżywa tragedię? Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek i być z nami na bieżąco. A przede wszystkim uczcijmy pamięć majora Macieja Slaba Krakowiana chwilą ciszy i szacunkiem, na jaki zasłużył.
Nie zapomnij zasubskrybować.